Korekta balansu bieli, choć nie tylko, możliwa jest również za pomocą krzywych. I właśnie w tym materiale się tym zajmiemy. Nazywam się Bartosz Bartczak, wideoninja i od kilkunastu lat tworzę treści wideo. Pomagam przedsiębiorczym osobom tworzyć nienaganne treści wideo za pomocą sprawdzonej i rzetelnej wiedzy w skompresowanej formie. Mamy tego rodzaju klip. Co będę chciał przede wszystkim zrobić? Najpierw podejmiemy się tematu tak, żeby tą ekspozycję troszkę wynieść na lepszy poziom. Dzięki czemu robimy kilka zmian w ten oto sposób i liftem przeciągamy. Oczywiście obserwujemy, czy w materiale jest dużo cieni, czy są one agresywne. Jakoś dużo cieni nie ma poza tymi, więc myślę, że ten poziom jak teraz jest jak najbardziej ok. I jak wygląda góra w naszym materiale i widzimy, że jeżeli chodzi o górę, no to tutaj istotnie jest dosyć dużo informacji, tak? Czyli jest tu jakby pole manewru, nad którym będziemy mogli działać. I mniej więcej będzie to taka oto wartość. Nie zbliżamy się jeszcze do bieli, bo to by było 255, 255, 255, tak, zgadza się, więc to jak na tą chwilę nie zadowala. Jeszcze troszeczkę przeciągnę lift do dołu. To Primaries ma do siebie to, że po prostu <laughs> lift, gamma, gain oddziaływują w jakiś sposób na siebie. Ja też to pokazywałem na przykładzie gradientu, więc zawsze będziemy mieć takie przeciąganie liny. Jeśli interesuje Cię temat kolor korekcji w DaVinci Resolve, to serdecznie zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kursu, gdzie uczę podstaw i solidnych fundamentów właśnie odnośnie kolor korekcji. Zapraszam Cię do tego świata, bo DaVinci Resolve to najlepszy program do tego typu na rynku filmowym. Link do bezpłatnego kursu znajdziesz w opisie tego materiału. Jak teraz sobie przejdziemy? Alt S, nowy node i będziemy dalej działać. Z wykresu RGB Parade co możemy odczytać? To istotnie możemy odczytać, że tutaj ta góra, jeżeli chodzi o highlights, jest troszeczkę wyżej i widzimy, że w cieniach znowu niebieski jest niżej, więc będziemy musieli to troszeczkę w jakiś sposób zredukować. Co zrobimy? Zrobimy to na przykładzie właśnie krzywych, więc tak, tutaj label sobie dodam, normalizacja, a tutaj będzie mieć balans. I nad balansem pracujemy, przechodzimy sobie do krzywych i teraz co będę chciał zrobić, to wyłączę sobie połączenie i włączę sobie kolor czerwony, nad którym będę tutaj pracował. I co robię? To oczywiście z highlights zdejmuję troszeczkę. Tutaj ten kolor czerwony, ok, w porządku.
Wygodniej jest, gdy pracujemy tutaj na tym wykresie na osobnym monitorze, będziemy mogli to obserwować. Ok, na razie tutaj widzimy bardzo drobną zmianę, ale nie byłbym aż tak na razie aptekarsko dokładny. Jedyne, co zajmę się, to tym tutaj punktem, jeżeli chodzi o kolor niebieski, bo on nie ma pokrycia z kolorem czerwonym. Więc przechodzę do blue i teraz co będę chciał zrobić? To będę chciał troszeczkę te tony ciemne podnieść do góry w ten oto sposób. I widzimy, mamy to. Ctrl D przed i po. W ten oto sposób zbalansowaliśmy nasz materiał, jeżeli chodzi o balans bieli za pomocą krzywych. Każdy musi sobie wyrobić odpowiedni workflow dla siebie, który jest wygodny. Ja przy takich działaniach najczęściej korzystam z Color Bars, natomiast warto jakby przećwiczyć sobie wszystkie możliwości w danym programie, żebyśmy wiedzieli, na czym to polega. I oczywiście, jeżeli będziemy skrupulatni, to jeszcze możemy coś tutaj zmienić. Tak naprawdę to z highlights zdjąłbym troszeczkę niebieskiego, ale to jest dosłownie ciutka, ciutka, ciutka. Ok. Delikatna zmiana i widzimy, tak naprawdę nie kosztowało nas to dużo pracy, natomiast praca na krzywych jest dosyć specyficzna. Musicie sami jakby wyczuć, czy to Wam odpowiada. I co? Mamy to, tak? Jeszcze mógłbym dodać nowy node, na przykład look, i dodać troszeczkę kontrastu, tak. I pivotem troszeczkę przeciągnąć to w stronę właśnie górnej granicy, żeby też rozjaśnić ten obraz, żeby tego kontrastu w midtonesach było więcej. Co jeszcze mogę zauważyć w tym obrazie, to to, że mamy fajnie zbalansowany highlights, mamy fajnie zbalansowane dół, ale tak naprawdę te midtones nie do końca jakby tutaj mi się podoba. Też delikatny taki zafarb koloru czerwonego widzimy. To też widoczne jest na histogramie i też widoczne jest na naszych wykresach, jeżeli chodzi o RGB Parade. Tutaj widzimy przesunięcie koloru tego czerwonego, że jest jeszcze troszkę więcej go, ale tutaj widzimy, mamy, powiększę, przy wartości 512 widzimy, że tutaj jest kolor czerwony, natomiast kolor zielony jest troszeczkę niżej i niebieski też jest troszeczkę niżej. Co robimy? No to przechodzimy sobie do krzywej odpowiedzialnej za kolor czerwony. Widzimy z histogramu, że właśnie tutaj gdzieś na tym szpicu kumuluje się dużo informacji w tych tonach średnich, więc właśnie tutaj gdzieś staram się dodać punkt i widzimy, że już przy dodaniu punktu ja delikatnie przesunąłem tą krzywą do góry, przez co jeszcze bardziej skrzywiłem ten balans bieli, za to nie do końca jakby przepadam za krzywym w tym aspekcie.
Ale tutaj chcę Wam pokazać, jak to można byłoby zrobić. I w ten dokładnie sposób delikatna zmiana, naprawdę subtelna i naprawdę ten balans bieli zgoła jest odmienny. To tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeżeli pragniesz dowiedzieć się więcej na temat kolor korekcji w DaVinci Resolve bądź też edycji wideo w DaVinci Resolve, to serdecznie zapraszam Cię do obserwowania mojego kanału na YouTube, gdzie pojawiają się poradniki do DaVinci Resolve. To tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Zapraszam do kolejnego poradnika. Cześć!